Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej rozgrzewce Best Brain. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami i tak jak co tydzień będziemy dzisiaj robić jakieś fajne, kreatywne ćwiczenie po to, żeby rozgrzać nasze neurony na cały tydzień, nie tylko na dziś, ale na cały tydzień. Zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie, żebyście wszyscy próbowali każdego dnia coś zrobić ze swoim umysłem, coś policzyć, dodać, spróbować kreatywnie wymyślić. Myślę, że macie wiele już materiałów z naszych rozgrzewek. Jeżeli jesteście pierwszy raz, zachęcam Was do obejrzenia wcześniejszych naszych poniedziałkowych rozgrzewek, ale dzisiaj szczególnie skupcie się na tym, co przygotowałem dla Was. Jest to ćwiczenie, które za chwilę zrobimy, ale za chwilę. Najpierw jeszcze chciałem Was serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w naszym szlagierowym, może nie szlagierowym, bo w sumie w takim wydaniu robimy pierwszy raz to szkolenie, ale miałem na myśli bardziej takim turbo szkoleniu Best Brain Masterclass. To jest 8-godzinne szkolenie, które będzie się odbywać w Katowicach, w Warszawie i w formie online, czyli 3 opcje do wyboru i właśnie trwa akcja Last Minute, także dam Wam na końcu link i szczegóły, jak skorzystać z naszej eksperckiej wiedzy odnośnie zapamiętywania, myślenia, planowania, zarządzania informacją i generalnie skorzystania z fantastycznych zasobów mózgu, które dał nam Pan Bóg do korzystania. Słuchajcie, dzisiejsze ćwiczenie będzie z zakresu kreatywności językowej. Robiliśmy już jakiś czas temu takie ćwiczenie, ale dzisiaj pójdziemy, można powiedzieć, o poziom wyżej. Może dla niektórych nawet nie będzie to trudniejsze, ale zaraz powiem, o co chodzi. Za chwilę na ekranie zobaczycie proste zdjęcie. Będzie to zdjęcie, a nie powiem jakie, w każdym razie ładne zdjęcie. I waszym zadaniem będzie opisać to, co jest na tym zdjęciu, używając tylko słów na literkę K. Tylko jedną literkę. Dlatego powiedziałem, że idziemy o poziom wyżej, bo robiliśmy już takie ćwiczenie, kiedy mieliście 2 lub 3 literki do wyboru. Dzisiaj jest to tylko literka K. Z drugiej strony literka K jest najłatwiejszą ze wszystkich literek, ponieważ mamy bardzo dużo słów, które są na literkę K w takim codziennym użyciu, które pozwolą nam budować dobre zdania. Czyli waszym zadaniem będzie napisać po prostu zdania opisujące to zdjęcie, ale w tych zdaniach mogą być tylko i wyłącznie słowa zaczynające się na literkę K. Będziecie mieli na to 2,5 minuty czasu.
Więc zachęcam Was, żebyście sobie przygotowali coś do pisania, kartkę. Możecie też od razu pisać na czacie jako komentarz, ale wyślijcie ten opis dopiero wtedy, kiedy powiem, że skończył się czas. Wtedy wszyscy będziemy mogli mieć równe tempo, równy czas na napisanie tych naszych skojarzeń, naszego opisu, a potem będziemy mogli przeczytać to, co napisaliście. Więc zachęcam, żebyście pisali to na czacie, w komentarzu, ale wysłali dopiero, kiedy czas 2,5 minuty się skończy. Zachęcam, żeby to były pełne zdania, czyli że nie były to pojedyncze słowa, na przykład kreatywny, krnąbrny, kraczące, tylko żeby to było całe zdanie, tak? Czyli kiedyś, kiedy Kasia kichnęła, kot kucał. Kropka. No ja oczywiście wymyślam teraz śmieszne zdanie, ale chodzi o to, żebyście się bawili tą literką K i starali się ułożyć całe zdanie. Jeżeli wam to nie będzie wychodzić, będziecie czuli dużą frustrację, to spróbujcie wtedy napisać po prostu pojedyncze słowa na literkę K, które pasują do tego zdjęcia. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Dla każdego to ćwiczenie będzie wyzwaniem, to od was zależy, jak dużo będziecie starali się napisać, jak dużo zdań zbudować. Słuchajcie, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Pokazuję ekran, pokazuję obrazek, 2,5 minuty, 2,5 minuty opisu i zobaczymy, komu się uda najfajniejsze, najbardziej ciekawe i długie opisy stworzyć. Już stawiam sobie zegar, 2,5 minuty. Pokazuję wam zdjęcie dzisiejsze. Uwaga, 3, 2, 1, start. Pamiętajcie, że mogą być to wasze skojarzenia z tym zdjęciem. To nie musi być dokładnie to, co jest na tym zdjęciu, czyli możecie wyjść poza ramy, o czym ten ptaszek myśli, albo co się dzieje tuż obok kadru.
Została minuta. I powoli kończymy. Ok. Słuchajcie, wyślijcie, co wam się udało napisać. Mam nadzieję, że spróbowaliście, że zmierzyliście się z tym. To nie było proste na pewno ćwiczenie. Było to bardzo duże wyzwanie, ale może wam się udało zrobić jakiś opis. Nie dokończyłem swojego, trochę zabrakło mi czasu. Wyślę to, co zacząłem pisać. Kolorowy kowalik kontemplował krajobraz, kiedy krnąbrna kuropatwa krzyknęła: Kowalik, kiedy kupisz kolację? Kowalik, który konsumował karaczana, kichnął. Kuropatwa i tam miała być jakaś fajna puenta, ale niestety nie udało mi się dokończyć. Dajcie znać, jak wam poszło. Jak nie chcecie wysłać swoich skojarzeń, to napiszcie, czy dla was było to łatwe, trudne, czy udało wam się w ogóle cokolwiek napisać, chociaż najlepiej, abyście się podzielili tym. Super, dzięki Bożena, że napisałaś, pokażę to, co fajnego skomentowałaś. Kroczy koło kwiatka koskulawy, kwiczy kwili, komunikuje kotom kto kogo. Kwiat kuli kolce, kilka kodów koło kiścia. Piękny, ależ cudowny opis. Monika na Instagramie komentuje, kiedy koliber, który kiedyś kłusował, kucnął koło kolorowej kiści krzaczka. Mega, super, super, super. Bardzo, bardzo, bardzo fajny opis. Brawo. Wow, naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Mam nadzieję, że wszyscy coś tam napisali, że każdy coś napisał od serca. Dagmara pisze, że trudne, ale będę próbować jutro. Pewnie, że tak. To jest ćwiczenie, które możecie wykonać na różne literki. Możecie trochę uprościć sobie, dodając na przykład do literki K jeszcze literkę S. To już jest prosty zestaw dwóch literek. Możecie zrobić to na dwóch literkach, ale trudniejszych, na B, na przykład na literkę B i na literkę C. Jeżeli dla kogoś to było zupełnie poza zasięgiem, niech wybierze sobie 3-4 litery. Jeżeli ktoś chce ćwiczyć to i połączyć to jeszcze z kreatywnością języka obcego, to niech zrobi opis w drugim języku, którym się posługuje. Czyli nawet jeżeli jesteście na jakimś poziomie, powiedzmy B1 w jakimś języku, czyli takim coś umiecie, ale może się dogadacie, ale jeszcze nie jesteście w stanie sobie powiedzieć, że umiecie ten język płynnie, to i tak to już wystarczy. Nawet jeżeli jesteście na poziomie A2 z jakiegoś języka i macie jakiś zasób chociaż 200-300 słówek, to i tak można coś tutaj popróbować. I wtedy w obcym języku opisujecie zdjęcie, używając na przykład słów na 5 literek. Tak? To też jest świetne, świetne ćwiczenie. Słuchajcie, mam nadzieję, że się dobrze, dobrze dzisiaj bawiliście, że czujecie, że wasz mózg jest w jakiś sposób bardziej rozgrzany, nastawiony na trochę inny tryb myślenia. <clears throat> To, co wam obiecałem, to zaproszenie na nasze szkolenie Best Brain Masterclass. Ono odbędzie się online 15 marca w sobotę albo stacjonarnie w Katowicach 29 marca, a w Warszawie 5 kwietnia. Są jeszcze wolne miejsca. W ramach szkoleń stacjonarnych zapraszamy też na obiad, będą przerwy kawowe. Zachęcamy, będziemy robić test pamięci, będziemy uczyć się zapamiętywać słówka języków obcych, będziemy mówić, jak motywować siebie samego do pracy umysłowej, do nauki, jak wprowadzać nawyk efektywnej nauki, jak zapamiętywać imiona, jak zapamiętywać daty, terminy, rocznice, jak planować, jak rozpisywać zadania, jak efektywnie wykorzystać ten czas, który przeznaczasz na naukę. Więc będzie tam nie tylko pamięć i koncentracja, ale też również umiejętności właśnie zarządzania swoją nauką, zarządzania czasem i efektywnością nauki. Wszystko znajduje się pod linkiem, który Wam w tym momencie wysyłam. Możecie wejść na stronę, macie tam dokładny opis tych szkoleń. On się tutaj pojawił na ekranie. Oferta.bestbrain.education myślnik stats od stacjonarnie. I teraz jest oferta last minute. Ona kończy się za 3 dni i 14 godzin, czyli macie jeszcze czas do czwartku, do północy, tak, dobrze mówię?
Tak, do czwartku, do północy, aby kupić to szkolenie w promocyjnej cenie. Wszystko macie na stronie, aby sprawdzić i się zapisać. Słuchajcie, mam nadzieję, że do zobaczenia w naszym szkoleniu Masterclass. Życzę Wam pięknego tygodnia. Tym wszystkim, którzy są pierwszy raz w naszej rozgrzewce, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, do naszego Instagrama, aby być powiadamianym o kolejnych treściach, które emitujemy. Te rozgrzewki są tylko jedną z wielu propozycji, które robimy regularnie online i zapraszamy Was do rozwoju Waszego mózgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!